No witajcie kochani, zobaczymy, jaka jest energia dzisiejszego dnia, co nam karty pokażą. Już patrzymy sobie, czego możemy się dzisiaj spodziewać. Już patrzymy sobie. Powiem Wam, że dzień bardzo emocjonalny. Dzisiaj pewne rzeczy takie mogą przychodzić do Was wyjaśniające. Możecie oczekiwać wyjaśnienia od innych osób, możecie zagłębiać się w pewne rzeczy, możecie tutaj doszukiwać się prawdy. Bardzo dobry czas właśnie na wyjaśnianie, na rozmowy przede wszystkim, więc taka energia nam dzisiaj towarzyszy. Duża uwaga też troszeczkę na emocje, bądźmy powściągliwi w słowach, to żeby po prostu kogoś nie urazić, to żeby kogoś po prostu nie zranić. Spójrzmy sobie, co mówią nam karty energii na temat dzisiejszego dnia, jakie jest przesłanie z kart energii. Już patrzymy sobie. No proszę, miej nadzieję, cudowna karta, przepiękna energia światła. Zawsze kiedy wierzymy, mamy nadzieję, to wszystko to się pojawia, więc energia jest bardzo dobra, budująca. Energia jest, z energią możemy dużo rzeczy zrobić, ale też zdecydowanie silna wiara, silna taka właśnie nadzieja skłania nas na te dobre, pozytywne ścieżki, na to, co się po prostu w naszym życiu wypełnia. Spójrzmy, co mówią karty wibracji. Już patrzymy sobie. No proszę. Karta, która mówi nam tutaj, że nic osobistego, czyli nie trzymajmy jakichś rzeczy tylko dla siebie, dzielmy się tą energią, ale często puszczajmy nasze ego. Puszczajmy nasze ego w sensie właśnie pozytywnym. Wtedy nam się żyje o wiele, o wiele lepiej. To jest takie bardzo znaczące. Spójrzmy, jaki kolor nam dzisiaj towarzyszy. Już wybrałam. No proszę, moja ulubiona karta, karta emeraldu. Czyli uspokajamy swoje ciało, uspokajamy swój umysł, uspokajamy swoją duszę. Przepiękny kolor, który nas otacza, cudowny kolor, jesteśmy w tym kolorze. Zapraszam Was też serdecznie do kontaktu. Możesz zamówić odpowiedź poprzez Messengera, ona jest jedna z najbardziej popularnych, gdzie nagrywam Wam filmik, już Wam nagrywam filmiki, ponieważ miałam troszeczkę przerwy, gdyż podróżowałam. Już nagrywam Wam filmiki. Możecie mnie znaleźć na Facebooku jako Wróżka Anila. Możecie dołączyć też do mojej grupy Zakątek Aniołów. Tam jest też dużo transmisji fajnych. Pozdrawiam.